Jestem w Katowicach na drodze krajowej numer 86. Jadę od Tychów w kierunku węzła z autostradą A4 i przede mną dwa miejsca z robotami drogowymi na owej 86. Najpierw węzeł drogowy na Murckach. Jak widzimy, tutaj zwężka do jednego pasa. Ciągle prowadzone tutaj są prace na wiadukcie na drodze prowadzącej w kierunku Mysłowic. Nie pamiętam nazwy tej drogi, która prowadzi tutaj górą. Natomiast jest to inwestycja, która tutaj prowadzona jest już bardzo długo. To już nie chcę przesadzić, ale ponad rok czasu kojarzę, że tutaj przy tym wiadukcie prace są prowadzone, jeżeli to nawet nie 2 lata już. Natomiast no, jak widać na obecną chwilę przejazd tutaj przez tą zwężkę bardzo płynny, nie generujący jakichś korków. Podejrzewam, że jest to też związane z mniejszym obecnie ruchem. Tak więc jak widzimy, koronawirusa na dzień dzisiejszy odczuwamy wszędzie, bo mamy mniejszy ruch drogowy, mniejsze natężenie ruchu na drogach. Co za tym idzie, w tych newralgicznych miejscach możemy je pokonać dużo szybciej, dużo, dużo sprawniej, aniżeli w normalnych warunkach w każdy kolejny inny dzień tygodnia. 86 między Katowicami a Tychami, dalej pomiędzy Sosnowcem. To jest droga generalnie o bardzo dużym natężeniu ruchu drogowego. Przecież od Katowic przez Tychy na Bielsko, wcześniej Pszczynę, bardzo dużo ludzi w tych relacjach podróżuje do pracy, więc tutaj podejrzewam, że w normalnych warunkach tak szybciutko tych robót drogowych na Murckach bym nie pokonał. A ja już jestem na Giszowcu <clears throat> i dojeżdżam do przebudowywanego węzła drogowego drogi 86 i 81 chyba tutaj przez Trzy Garby nas prowadzi. W każdym bądź razie przebudowa węzła Giszowiec. I o ile remont na Murckach byłem pierwszy raz, od kiedy znowu tam mamy zwężkę na drodze krajowej numer 86. Tak, pracę na węźle Giszowiec już kilka razy pokazywałem. Dawno mnie tutaj nie było. Są to okolice, w których rzadko bywam. I sam jestem ciekaw, jak tutaj na tą chwilę wygląda poruszanie się po tej drodze i w tej okolicy. A wygląda tak, że mamy ograniczenie prędkości do 70, następnie do 50. Mamy drogę zwężoną do jednego pasa. No i tak naprawdę od ostatniego mojego tutaj pobytu wygląda na to, że zmieniło się niewiele, jeżeli chodzi o organizację samego ruchu. Cały czas jedziemy jezdnią, która w normalnych warunkach była jezdnią w kierunku Katowic. Tej lewej dla tego kierunku jezdni, czy jezdni prowadzącej od A4 w kierunku Tychów nie ma. Jest ona cały czas w budowie. Natomiast cóż, no widać tutaj ruch, widać jakieś postępy, widać powstające wiadukty, widać, że będzie to duży węzeł drogowy. Fajnie. No i co również widać, widać w przeciwną stronę duży ruch pojazdów. Czyli coś, co gdy nadjechałem od Tychów, tego nie widziałem. Nawet biorąc pod uwagę, bo zwróćcie uwagę, że w Murckach w kierunku Tychów również nie mieliśmy zatoru drogowego, czyli nie było korku. A zobaczcie, jaka różnica tutaj w stronę przeciwną. Czyżby to już była ta pora, że faktycznie zaczyna się korkować? Chyba jednak nie, bo zwróćcie uwagę, że Tutaj w zasadzie już pojazdy bezproblemowo wjeżdżają, czyli sama zwężka powoduje pewnego rodzaju korek.